Nasza wulkaniczna podróż prowadzi nas teraz do Europy, a dokładnie na słoneczną Sycylię. To właśnie tutaj, na tle błękitnego Morza Śródziemnego, wznosi się Etna, najwyższy i jeden z najbardziej aktywnych wulkanów w Europie. Etna to imponujący stratowulkan, którego szczyt sięga ponad 3300 metrów nad poziom morza. Jej zbocza pokrywają gęste lasy, winnice i sady, a u jej podnóża rozciągają się malownicze miasteczka, których mieszkańcy od stuleci żyją w cieniu ognistego giganta. Etna to wulkan o bardzo wybuchowym temperamencie. Wybucha średnio kilka razy w roku, wyrzucając w powietrze fontanny lawy, chmury popiołu i strumienie rozżarzonych skał. Erupcje Etny są często widoczne z daleka, a chmury popiołu potrafią zakłócać ruch lotniczy nad Sycylią. Mimo swojej groźnej natury, Etna jest ważną częścią sycylijskiego krajobrazu i kultury. Wulkaniczne gleby są bardzo żyzne, dzięki czemu Sycylia słynie z wyśmienitych winogron, oliwek i owoców cytrusowych. Etna przyciąga także turystów z całego świata, którzy chcą podziwiać jej niesamowite piękno i poczuć na własnej skórze jej ognistą potęgę. W 1669 roku Etna dała o sobie znać w szczególny sposób. Potężna erupcja zniszczyła wówczas miasto Katania, położone u podnóża wulkanu. Lawa płynęła przez ulice miasta, niszcząc wszystko na swojej drodze. Dzisiaj Etna jest jednym z najlepiej monitorowanych wulkanów na świecie.